Właśnie, właśnie, właśnie.
No, w naszą dwójkę.
Czekaj, wypchnę go, wypchnę go, wypchnę go. Dobra, ale nie mogę go już wypychać. Stunuję. A ty nie masz dalej many, nie? Za ile masz manę?
No, właśnie użyłem many.
Okej. Ty, problemy mają, problemy mają. Dobra. Postaram się ich dociskać jeszcze.
Mhm. Jakbyśmy to przeżyli, to ja bym był w szoku, naprawdę.
No stary. No, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. O, zmisował, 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 spieprzył.
No.
Spieprzył roboty całkowicie. Dobra, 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 dobra. Dobra. Super, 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 super. Pięknie, jest, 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 leży, leży.
Masz blesa?
Lutuj, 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 lutuj. Ja pierdzielę, jaka...
Cały straszowany, cały straszowany.
Cały full trash? No nie pieprz.
Butów uporu nie mam, Baszko.
Butów uporu nie masz? Podzrywania?
No nie mam.
Poczekaj, bo te moby nas zaraz zatłuką. Klawix.
No właśnie o to chodzi, no właśnie o to chodzi.
Dobra, przywaliłem mu. Przywaliłem mu. One shot wchodzi jeszcze. Padam, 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 padam.
Za dużo mobów, za dużo mobów.
Dobra, dobra, przysejwujesz, przysejwujesz?
Mam krwawienie na sobie.
To lecz, lecz siebie, lecz siebie, lecz siebie. Te moby ci zczyszczę.
Zabij te moby, no. Nie mogę.
Zczyściłem moby, zczyściłem, tylko Morgankę musisz zerwać od góry.
Chłopco się kręci.
Jezu, ile tych mobów. Nie, bo górka była, ja ich nie widziałem, stary, od góry.
Co to jest? Co to jest? Błażej!
Co wchodzi znowu?
Nie wiem.
Ja pierdolę, ile tych kontaktów tu jest? Po kolei, ludzie, kurw. Czekaj, wypchnę ci go, wypchnę ci go.
Nie, ja już... Znaczy, ja nie mam many, nie mam many, nie mam many.
O nie, nie wypchnę. No wiem, ale on też ma low, on też ma low, on też ma low, on też ma low. No i cokolwiek, cokolwiek, kurwa, no nie było szans. Co to są za tiery w ogóle jakieś? To są 4-4 kontakt, który prawie zabiliśmy?
To jest 6-3.
No tu jeden chłop był 4-4 generalnie. Kurwa, no prawie, prawie go zabiłem, no ja pieprzę.
Wow.
No 0 HP mi uciekł. Presję nakładam.
Co mi sperżował?
Nie wiem.
Chłop jest w szoku, chyba.
No, tym healerem giń. Giń, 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 giń tym healerem. Już naprawdę bliziutko. Naprawdę bliziutko. Dobra.
Nie mam blesa na ciebie.
Healer mi odkajtował. Ja muszę troszkę na depsa się skupić.
Przypalili się, kontakt.
Dobra. Dociął!
Co za szczur.
Ale ty jesteś śmietnikiem.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra. O, to jest taki gnój z tego... Jezu, w pierwszy raz już dobijałem chłopa. On już był martwy. I... Dobra, trzeba ich... Uważaj, bo on lutuje. Spalił buty, ja nie mam butów.
No i on ma...
Zerwali monty.
O nie!
Oj, oj, kumpel cię wystawił, co?
Został sam. Został sam.
Oj, <laughs> oj, kumpel cię wystawił.
O shit. Bez kitu, kumpel go totalnie olał. Totalnie go kumpel olał.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 niedobrze. Oj, oj, oj. Ej, aż mi go szkoda, nie? Kumpel go wystawił. Ja pierdzie. O nie, o nie.
Co to jest?
Nie wiem, ale... O kurde.
O kurwa, co to?
Nie wiem, jakaś kostka ala. Dobra.
Chyba jakaś taka niemrawa.
No, to na pewno. Dobra, dał mi stuna, okej.
Podrzucam ich?
Oj, oj, oj. Czekaj, tego Okej.
Chciałem rozepchać depsa.
Dobra, padł. 87. Ty, nawet ładny, ty. Ej, nie było źle z nimi. Co mi niesamowicie ułatwia robotę.
Mhm.
Spił potkę, spił potkę. Dobra. Odepchnę ci go. Jeszcze bardziej odepchnę.
Podpiąłem mu moby. Będzie miał Frosta na sobie.
Dobra. Spił respotę healerem.
Masz Blessa, jakby cię odepchnął. O.
Dobra, idealny blesik.
Przemyślane.
Dobra, leży, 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 super. Ładny one shot. O kurwa, zone-shotują mnie.
Pota, pota, pota instant.
Przerwałem mu. Staram się jakoś tam ugrywać go. Dobra. Nałożę mu staki, blida.
No i chłopiec w szoku.
No i super. Ej, ty ładny był, piękny był, śliczny, taki przystojniak z niego.
Proste.
Spalił buty. Dobra, siadam w tego.
Dobra. Ja chcę mieć buty na blinka. Znaczy na odskok.
No, przywaliłem mu w klatę generalnie.
Drugi spell na klacie, okej.
To nawet dobrze dla nas. Dobra, on się spala, on się bardzo spala generalnie. Dobra.
Odepchnę sobie go.
Spoko. Jest to w pełni zrozumiałe. Przebił mnie mocno. Zmisował, spoko.
Moby, uważaj.
Uważam. Już nie uważam.
Nice.
Ej, kurwa, coś zdismontowało kolejnego. Carving 6-1, 6-1, 6-1, carving, dawaj, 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 dawaj.
Pota.
Spalił buty, agent. Spalił buty, co jest? Ale dziękuję, dziękuję kolegom za walkę, naprawdę. Bardzo dziękuję kumplom. Że podjęli, ja się cieszę, ja się cieszę. I szanuję.
<laughs> Ej, powiem ci, że ta defensywka to mu za dużo nie dała generalnie temu chłopowi.
Nice.
Bardzo, bardzo początkujący z Brawlhalli. A tak to puściutko, puściutko.
To w ogóle my myśleliśmy, że Pawelski z Brohali to jest Polak, nie?
No, no. Oj, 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 ale w łeb dostał. Super podrzucenie.
Skin.
Tak, tak, ale... O, powaleni są.
Ale ja nie mogłem sobie odmówić na przykład skinku do... Jak się nazywa ta postać? Wushang?
Tak, tak.
Ten mnich. To kupiłem sobie skina żaby. I... Nie.
<laughs> W takim razie, bo tu widzę, że dużo kloszardów się kręci.
Chłop już w ogóle...
Ty, bo my się bijemy w takim razie 2 versus milion. Dobra, pierwsze co, to muszę zbombić Kersa, jak się... O kurde. Spiję potkę na jego bombę.
Na 4-0 Kersa?
No i na dwie bomby, bo jeszcze Fire się we mnie odpalał.
Okej.
A pamiętaj, że to jest dużo depsa, nie? To jest naprawdę dużo depsa. Jeden leży, jego duo już ucieka. Teraz zajmujemy się kolejnym.
Ej, mamy bloba, Baszko.
Mamy bloba na miejscach. Z, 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 puszuj w SW. W S, W S, W S, W... A, wypchnął mnie, te def tanki pieprzone, no.
Dobra.
Do M-ki, do M-ki.
Healuję, healuję, healuję. Mass heal, mass heal, mass heal.
Dobra, dobra, ale który to jest ten Gucci? Tego Gucci trzeba wysadzić. Widzisz? On tam do SW jest, on tam do SW jest. Tego Gucci trzeba wysadzić z Monta.
Czekaj, czekaj, punkty, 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 punkty. Przejmujemy obiektyw.
Dobra, dobra. To jest ten ładny, ale 6-3 jest, 6-3 jest agencik.
Dobra, obiektyw wzięty. Dawaj dalej.
Pa, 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 dostał Dismonta, dostał Dismonta. Tylko ja poluję na tego 6-3.